Jesteśmy w Gimnazjum nr 1 w Lędzinach. Uczniowie i członkowie tutejszego szkolnego klubu wolontariusza organizują dzisiaj Dzień Wolontariatu Szkolnego. W dniu dzisiejszym będzie tutaj bardzo kolorowo, radośnie i kwieciście, ponieważ wolontariusze postanowili zorganizować piknik dla osób niepełnosprawnych w klimatach i tematyce dzieci kwiaty. Będą tańce, będą kolorowe przebrania, konkurs na najciekawszy strój, zarówno ten właśnie z lat 80., jak i ekologiczny.
Sukienka składająca się z wysokiej jakości kolorowych gazet Bravo i frędzelków z bibuły gładkiej, dopełniona jest dwoma dużymi kwiatami z papieru śniadaniowego.
Najciekawszymi wydarzeniami dzisiaj będą konkurencje sportowe, malowanie twarzy, skręcanie balonów oraz różne występy.
Pomimo pogody jest całkiem okej. Wspaniale wręcz.
Jestem wolontariuszem, ponieważ sprawia mi to ogromną przyjemność, satysfakcję. Lubię pomagać innym.
Jestem wolontariuszką, dlatego że sprawia mi satysfakcję uśmiech na twarzach innych ludzi.
Lubię pomagać.